Drzwi, wejście i przejście do innego świata, świata garncarzy. Nasza pracownia garncarnia na Mazurach, która znajduje się pięć kilometrów od Sztynortu. I tutaj się zatrzymam. Dlaczego Sztynort? Jest to miejsce dla nas szczególnie ważne. Kiedyś dawno w pięknych lasach okalających Pałac Sztynorcki znajdowała się pracownia garncarska. Ta historia tworzy po części też historię naszej pracowni. Ułamki historii, ułamki ceramiki, rzeczy, które znajdujemy przy dawnej pracowni, są dla nas bardzo ważne. Chcielibyśmy Wam teraz chwilę o niej opowiedzieć, o tej historii, historii garncarzy spod Sztynortu.
No, garncarze pod Sztynortem pojawili się w tysiąc siedemset pięćdziesiątym piątym roku. Jakob Sensfuss, chylę czoła, mistrz garncarski, junior z Węgorzewa, pewnie jakieś zatargi z cechem, osiadł w Amalienruh, dzierżawiąc budynki od grafa sztynorckiego i następnie przez ponad sto pięćdziesiąt lat ród Sensfussów wytwarzał garnki. My pojawiliśmy się ponad dwadzieścia lat temu, też skądś osiedliśmy w opuszczonym w sumie domu i po pewnym czasie pojawiła się pracownia. Taki zwornik, garnek, skorupy, które zostały po Sensfussach i to, co my teraz robimy i czym otaczamy się wokół pracowni, to jest to samo. To są po polsku, starosłowiańsku to są skądły, czyli resztki naczyń, które tam można znaleźć. I Sztynort. Dla dawnych garncarzy Sztynort był pewnym kierunkowskazem, kluczem, zwornikiem, miejscem takim, dokąd przyjechali. Nas też ta magia Sztynortu otaczała od samego początku. Nie byliśmy bezpośrednio w Sztynorcie, ale jednak mówiło się koło Sztynortu, pod Sztynortem. I, i ten kamionek to tak nie bardzo kamionek, a bardziej okolice właśnie Sztynortu. Wielokrotnie i do tej pory, i podejrzewam później jeszcze też będziemy chodzić w to miejsce, które dla nas jest inspiracją, takim duchowym troszeczkę natchnieniem. Tam, gdzie oni kiedyś, ci, których już nie ma, pracowali. I to, co po nich pozostało. Wprawne oko kogoś, kto zajmuje się garncarstwem, jest w stanie wyłapać to wszystko, co ktoś może pominąć. Kawałki pieca garncarskiego, stopione w bardzo wysokiej temperaturze cegły, które leżały gdzieś zarośnięte mchem. Cegła tak mocno spieczona, że pokryła się naturalnym szkliwem.
I to wszystko leżało gdzieś w ogóle przez nikogo niedostrzegane przez bardzo, bardzo długi okres czasu. Podobnie też kawałki mis, resztki zdobnictwa dawnego, to co się kiedyś podobało ludziom, co było sprzedawane na targach. Naczynia, które były przez Sensfusów używane tam na miejscu, bo są okopcenia, czyli nie tylko to, co sprzedawali, ale też to, co robili dla siebie. Trójnóżka, kawałeczek, okopcona misa, dobrze wytarta łyżkami ze środka, gdzie szkliwo starte jest i wygląda czerwona glina pod spodem. Kafle, które produkowali też, kafel nieszkliwiony, czyli nie jest to kafel, który był przywieziony tam na miejscu, był przez nich robiony ułamek takiego kafla. I to, co dla nas jest najcenniejsze w całym tym zbiorze, to malutka grudka gliny. Ten kawałeczek gliny był złapany w dłonie garncarza i w trakcie ustawienia garków w piecu, jeszcze jako wilgotna bryłka, był wepchnięty pomiędzy dwa bujające się naczynia. W wyniku tego któryś z Sensfusów, nie wiemy który, pięć, sześć pokoleń ich było, pozostawił tutaj odciski swoich palców, linie papilarne. Niesamowita rzecz, bo jak się bierze w dłoń, to po prostu palce można ułożyć tak, jak to zrobił garncarz przez stu lat, może troszeczkę więcej. I z tych wszystkich pamiątek, pamiątka, którą udało nam się całkiem niedawno pozyskać, która też jakby pokazuje rzeczony Sztynort. Jest to pieczęć Augusta Sensfusa, mistrza garncarskiego. I tutaj już na tej pieczęci jest odbite, że nie jest to Amelien, ale jest to Gross Steinort, czyli Sztynort Ostpreußen na Mazurach, w Prusach Wschodnich. Wszystkie te rzeczy czynią z tego miejsca, przy którym my mamy naszą pracownię, czymś takim, co łączy w sposób historyczny, w taki sposób ciągły te rzemiosło dawnych czasów i czasów współczesnych. A nad tym wszystkim jest jakby pałac w Sztynorcie i w dawnych czasach, i współcześnie. Z tego względu, że w inny sposób kulturowy, w inny sposób materialny jest ta pracownia w Kamionku coraz silniej jakby powiązana z takimi różnego rodzaju działaniami i turystycznymi, i kulturowymi, które się dzieją, czyli jakby na nowo wplata się w tą powstającą historię Sztynortu. I podobnie jak kiedyś ta pracownia, tak i teraz ona jest cząstką składową wszystkiego tego, co możemy nazwać pałac w Sztynorcie.
Zapraszamy Was do naszej garncarni. Jesteśmy niedaleko od Sztynortu.
Słyszycie ptaki i prawie że słychać wybuchającą zieleń. Jesteśmy w środku, w samym centrum sztynorckiego lasu. Przychodzimy tutaj co jakiś czas, sprawdzamy, jak wygląda nasze ulubione miejsce, a jest ono bardzo, bardzo ciekawe. Dlaczego? Bo w środku lasu nagle napotykamy na cegły. Co tutaj było?
Tutaj mieszkali kiedyś garncarze. Przez ponad sto pięćdziesiąt lat ród Sensfussów toczył tutaj garki. W miejscu, które dzierżawił od pana na Sztynorcie, a które swoje istnienie rozpoczęło od altany, którą król postawił dla swojej żony i miejsce odpoczynku Amelii. Zresztą od tego też nazwa tej miejscowości wzięła się. Obecnie to już zostały tylko cegły, które przepięknie są czasami wrośnięte w korzenie drzew, trochę rozsypanej ceramiki i przyroda z powrotem wchodzi na swoje dawne tereny.
Zagarnia to, co należy do niej.